Witajcie, moi drodzy, w 24. odcinku serii poradników, w której krok po kroku odkrywamy możliwości środowiska ComfyUI. Dzisiejszy materiał jest bezpośrednią kontynuacją odcinka poświęconego modelowi qwenimageedit 2509 i jeżeli jeszcze go nie oglądaliście, to zachęcam do nadrobienia materiału. Tym razem chcę pokazać Wam, jak przy użyciu tego modelu stworzyć tak zwaną wirtualną przymierzalnię, która może posłużyć do prezentowania np. ubrań. Mam nadzieję, że jesteście gotowi, bo zaczynamy! Workflow, który właśnie widzicie, a na którym będziemy dzisiaj bazować, możecie pobrać bezpośrednio z mojego Patreona i jest on dostępny w materiałach do tego odcinka. Znajdziecie tam również przykładowe zdjęcia i kilka wykorzystanych przeze mnie szkieletów postaci. Jeżeli po uruchomieniu tego przepływu pracy pojawi się u Was komunikat o brakujących węzłach, w pierwszej kolejności zaktualizujcie swoje ComfyUI do najnowszej wersji. Jest to pierwsza czynność, którą powinniście wykonać. Następnie przejdźcie do menadżera, wybierzcie opcję Install Missing Custom Nodes i sprawdźcie, czy nie pojawią się dodatkowe nody do zainstalowania. Po wszystkim zrestartujcie środowisko, a po ponownym jego załadowaniu wszystko powinno już działać prawidłowo. W każdym udostępnianym przeze mnie przepływie pracy staram się zamieszczać notatkę z najważniejszymi informacjami, między innymi skąd pobrać używane przeze mnie modele i gdzie je umieścić. Dlatego zapoznajcie się z nią w pierwszej kolejności. Dla przykładu w tym workflow korzystam z kwantyzowanego modelu qwenimageedit w wersji Q8. Możecie go pobrać bezpośrednio na dysk, klikając w widoczny link, a następnie umieścić plik w odpowiednim podświetlonym folderze. Z pozostałymi modelami postępujecie dokładnie tak samo. Jeżeli chcielibyście skorzystać z innej wersji modelu głównego lub modelu LoRa, to w notatce zamieściłam linki do ich głównych repozytoriów. Wystarczy kliknąć w jeden z nich, a po otwarciu się strony ręcznie wybrać oraz pobrać interesujący Was plik. Gdy wszystkie modele trafią już do odpowiednich folderów, wystarczy odświeżyć stronę. Wtedy pojawią się one w węzłach i będą gotowe do użycia. Skoro mamy to już wyjaśnione, przejdźmy teraz do omówienia przepływu pracy. Grupa węzłów, którą teraz widzicie, odpowiada za wczytanie wszystkich potrzebnych elementów, czyli kwantyzowanego modelu qwenimageedit, modelu LoRa, który pozwala zmniejszyć liczbę wymaganych kroków podczas generowania do 8, enkodera tekstu i wariacyjnego autoenkodera. Wystarczy kliknąć na rozwijalną listę dostępną w węźle i wybrać odpowiedni model.
Węzeł Anything Everywhere odpowiada za automatyczne przypisywanie widocznych wyjść do odpowiednich wejść węzłów rozmieszczonych w całym workflow. To dość wygodne rozwiązanie, ponieważ nie trzeba już ręcznie przeciągać połączeń. Kolejna sekcja odpowiada za wczytanie modelu wzorcowego, trzech póz, które chcemy, aby nasz finalny model przyjął, oraz ubrań, które ma mieć na sobie. W ramach tego przykładowego workflow można dodać do zdjęcia maksymalnie dwa elementy garderoby jednocześnie. Oczywiście w razie potrzeby da się je rozbudować, ale najpierw warto zrozumieć, jak ten cały przepływ pracy działa. Kiedy wszystkie zdjęcia są już wprowadzone i kliknę przycisk Run, w pierwszej kolejności uruchamia się wstępna obróbka zdjęcia modelki. Ten fragment workflow odpowiada za zastąpienie jej ubrań. Zanim ubiorę ją w nowe stylizacje, chcę, żeby była przedstawiona w samej bieliźnie. Dodatkowo zmieniam tło na bardziej odpowiednie i pasujące do koncepcji. W tym przypadku jest to słoneczna plaża. Jeśli zajrzycie do prompta, zobaczycie, że wszystkie te wytyczne są tam wpisane. Oczywiście możecie je dowolnie modyfikować, zarówno tło, jak i początkowy strój, wystarczy edytować podpowiedź. Następnie wygenerowana grafika trafia do kolejnej obróbki. Tym razem zależy mi na tym, aby model przyjął wprowadzoną przeze mnie pozę podstawową. Po lewej stronie widzicie wybraną przeze mnie pozę, a po prawej rezultat generowania. Oczywiście możecie ustawić dowolną pozę podstawową, taką, która Was interesuje. W dalszej części workflow następuje nałożenie ubrań. Jak widzicie w prompcie wpisałam polecenie. Weź kobietę ze zdjęcia pierwszego i ubierz ją w rzeczy ze zdjęcia drugiego i trzeciego. Jeśli zajdzie taka potrzeba, możecie oczywiście zmodyfikować prompt i wpisać konkretne elementy garderoby z waszego zdjęcia, na przykład spodnie, kurtkę czy koszulkę. Ja starałam się stworzyć ogólny prompt, który działa w większości przypadków, ale bardziej sprecyzowane polecenia z pewnością mogą dać lepsze efekty. Ważna informacja. Jeśli z jakiegoś powodu chcielibyście dodać tylko jeden element garderoby, na przykład suknię, to przed rozpoczęciem generowania wystarczy wypiąć wejście Image 3, węzła Text Encode, Qwen, Image, Edit Plus i to w zasadzie wszystko. Nic więcej nie trzeba robić. Gdy będziecie chcieli ponownie korzystać z dwóch ubrań, wystarczy podłączyć to wejście z powrotem. Na końcu znajduje się grupa węzłów opisana jako dodatkowe pozy. To tutaj odbywa się ostateczne przetwarzanie wygenerowanego obrazu z nowymi ubraniami oraz dostosowanie go do wybranych póz. Na pierwszy rzut oka całe workflow może wydawać się skomplikowane, Ale w rzeczywistości takie nie jest. To po prostu powielony schemat przepływu pracy z qwenimageedit 2509, łączony szeregowo. Każde ostatnie wygenerowane zdjęcie staje się pierwszym obrazem w kolejnym etapie. Na przykład zdjęcie numer 7 po obróbce trafia na wejście pierwsze, następnie generowane jest zdjęcie numer 8, które z kolei ponownie zajmuje pierwszą pozycję dalszego etapu, a do niego dołączane są kolejne elementy garderoby itd. Dzięki takiej strukturze możecie dowolnie powielać te fragmenty i rozbudowywać możliwości całego workflow. Jeśli zastanawiacie się, gdzie zapisywane są wyniki generowania, to wszystkie wygenerowane obrazy trafiają do folderu przebieralnia, w lokalizacji, którą właśnie Wam pokazuję. Skoro z grubsza omówiliśmy workflow, przejdźmy teraz do kilku prób generowania. Najpierw wprowadzę nowe zdjęcie i dostosuję do niego wymiar generowanego obrazu. Następnie wybiorę nowy zestaw póz, które chciałabym uzyskać. Teraz pozostaje mi dodać dwa nowe ubrania i lekko zmodyfikować początkowy prompt. Plażę zamienię na ciemne studio. Pozostałe elementy pozostawiam bez zmian. Klikam Run i wracam do Was za chwilę z gotowym rezultatem. Jak widzicie, rezultat generowania jest dokładnie taki, jakiego oczekiwałam. Modelka ma na sobie wybraną przeze mnie koszulę i spodnie, a całość została osadzona w studiu w wybranej przeze mnie pozie. Wszystko wygląda naturalnie i spójnie. Jeżeli chciałabym, aby modelka zamiast spodni i koszuli miała na sobie widoczną właśnie suknię, wystarczy odłączyć link z wejścia Image 3, wgrać interesujące nas zdjęcie i kliknąć Run. Po chwili otrzymujemy modelkę w nowej kompozycji. Chciałabym teraz podzielić się z Wami kilkoma cennymi wskazówkami, które mogą się Wam przydać. Zacznijmy od tego, że jak widzicie, obecnie rozmiar generowanego zdjęcia ustawiam ręcznie. Parametr ten trafia do węzła set, a następnie za pomocą węzła get przekazywany jest do każdego używanego przeze mnie KSamplera. Jeśli jednak chcielibyście bazować na oryginalnych wymiarach zdjęcia, które następnie i tak zostają przeskalowane do rozmiaru dopasowanego do modelu, to wystarczy przepiąć się na VEncode. Kolejna rzecz, jeśli nie wiecie, jak uzyskać widoczne szkielety postaci, to polecam Wam obejrzeć odcinek 12 tej serii poradników, gdzie wszystko dokładnie wyjaśniam. Możecie też skorzystać z widocznego mini workflow, które automatycznie wyciąga szkielet z wprowadzonego zdjęcia. Wystarczy przenieść węzły do osobnej zakładki, włączyć je, załadować interesującą Was grafikę i kliknąć Run.
Po chwili otrzymacie szkielet wygenerowany na podstawie obrazu. Klikając prawym przyciskiem myszy na Image Preview, możecie go zapisać na dysku i później wykorzystać. Jeśli chodzi o grafiki ubrań, to workflow radzi sobie bardzo dobrze, zarówno z elementami na jednolitym tle, na przykład białym czy czarnym, jak i z ubraniami widocznymi bezpośrednio na postaciach. Możecie wkleić zdjęcie osoby w danym stroju, a system powinien poprawnie go skopiować. Jeśli podczas generowania pojawią się błędy, artefakty, zbyt duże nasycenie kolorów albo efekt nie będzie wyglądał tak, jak tego oczekiwaliście, możecie spróbować zmienić wartość ziarna, zwiększyć liczbę kroków, zmodyfikować prompt lub dostosować rozdzielczość obrazu wejściowego. Czasami warto przełączyć się z ręcznego podawania rozdzielczości na automatyczne wykrywanie rozmiaru obrazu. Dodatkowo do większości wprowadzanych zdjęć dodałam węzeł Remove Background, który usuwa jednolite tło, np. białe albo czarne. Wystarczy rozwinąć węzeł i wskazać kolor, który chcecie usunąć. Nie jest to element niezbędny, ale potrafi pomóc, a w razie potrzeby można go również całkowicie wyłączyć. Ostatnia rzecz, o której musicie wiedzieć, to to, że jeśli wprowadzicie pierwszy szkielet przedstawiający całą postać, to każdy kolejny również może ukazywać sylwetkę w całości. Natomiast jeśli pierwszy szkielet pokazuje postać tylko do połowy, to lepiej unikać dodawania pełnych szkieletów w dalszych polach. Dlaczego? Ponieważ to właśnie na podstawie pierwszego szkieletu generowana jest postać w ubraniu, a dopiero na jego bazie powstają dodatkowe pozy. Jeśli więc zdjęcie przedstawia kobietę tylko do pasa, ubraną w wybraną garderobę, ale na przykład spodnie nie są widoczne, to podczas dostosowywania póz model będzie zgadywał brakującą część sylwetki. W praktyce oznacza to duże ryzyko, że efekt końcowy nie będzie zgodny z wprowadzonymi przez Was zdjęciami. Zachęcam Was wszystkich do przetestowania możliwości tego przepływu pracy i sprawdzenia, czy może okazać się dla Was przydatny. Standardowo, jeśli będziecie mieli z czymś problem albo będziecie chcieli o coś dopytać, to śmiało zostawiajcie komentarze. Postaram się na nie odpowiedzieć i pomóc najlepiej, jak potrafię. Z tego miejsca chciałabym podziękować wszystkim za pomoc w rozwoju kanału, za wasze komentarze, lajki i wsparcie, które naprawdę wiele dla mnie znaczą. Specjalne podziękowania kieruję do Bartłomieja Szoi, który zdecydował się wesprzeć mój kanał i dołączył jako kolejny do tak zwanej śmietanki z głębi umysłu. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że materiał był dla Was pomocny i zachęci Was do własnych eksperymentów. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.